Hej, Nie, chwilkę. Gladiator Guild Manager. O, może jednak to nie brzmi tak epicko, jak myślałem. Szczególnie, że to gra Tycoon, w której wcielasz się w menadżera gildii, a nie jej aktywnego członka. Znaczy, żeby nie obrażać wszystkich menadżerów tam w prawdziwym życiu, co teraz oglądają tą recenzję, no ale sorry, wasza praca jest trochę mało epicka. Za to po przerobieniu jej na grę wpasowuje się perfekcyjnie w tycoony, czyli moją ulubioną kategorię gier. <laughs> I'm something of an analytic freak myself. Rekrutujesz nowe jednostki do swojej gildii, łuczników, orków, rycerzy. Z czasem wydajesz zarobione pieniążki na ulepszenia budynków gildyjnych. Trochę tak jak w Heroesach, ale gdyby w Heroesach zamiast podglądu na piękne miasto była po prostu lista statystyk i odpowiadających im budynków wrzucona na kartę w Excelu. Różne jednostki mogą mieć różne poziomy, przedmioty oraz pozytywne lub negatywne perki. Można sobie wszystko do postaci podejrzeć w sklepie, zanim zdecydujemy się na jej kupno. Tak jak ty możesz teraz przejrzeć ten kanał i zdecydować się na suba. Z tak potężną armią mogę podbić świat. Ale na razie świat kończy mi się na tej arenie. Tak więc do boju niewolnicy, znaczy stażyści, znaczy wojownicy. O, 3 na 1, czyli sprawiedliwie. Brzmi jak zadanie dla mojej gildii. Easy. Na górze ekranu jest nasz mini kalendarz, który pokazuje upływ czasu i nadchodzące eventy. Razem z upływem czasu nasi polegli wojownicy wracają do zdrowia, kolejne walki się odblokowują, sklep z jednostkami rotuje nowe postacie. Czasem wyskoczy nam jakiś event dla jednej z trzech frakcji w grze, gdzie w zasadzie każą nam iść się naparzyć w zamian za złoto. Z czasem możemy się z frakcjami zaprzyjaźnić, co też daje nam benefity, jak na przykład możliwość rekrutowania specjalnych jednostek ze specjalnego sklepu danej frakcji. Po dłuższym okresie czasu dostajemy możliwość wzięcia udziału w większej bitwie, w turnieju, gdzie czekają na nas walki jedna za drugą, a jak się uda wszystko wygrać, to powiększa nam się trochę mapa i odblokowują się nowe budynki gildii. Poprzez zbudowanie tych nowych budynków możemy odblokować sobie nowe rodzaje jednostek, których nie ma za bardzo po co kupować, bo orki i tak są najlepsze, ale miło, że gra daje nam możliwości. I potem znowu czekamy na nowe wyzwania na arenie, questy od frakcji, turnieje. Jeśli nie czujemy się na siłach, możemy od nowa zawalczyć w poprzednich turniejach, zamiast brać na klatę nowy, tak żeby totalnie zdominować tam przeciwników i pokazać, jacy to jesteśmy alfa menadżerzy. Jest to gra indie, no shit Sherlock, i wciąż jest na szczęście rozwijana. Nie przedstawiałbym jej tu, gdyby nie była. Na Steamie widać, że nowe funkcje są na bieżąco testowane w becie, dodawane do głównej gry, jak na przykład Tournament Mode, który mam totalnie gdzieś, został niedawno dodany. No i mam to niby gdzieś, ale fajnie, że gra się rozwija, tak? Pomysł ma duży potencjał, silnik gry też nie zawodzi Zadowala jako tycoon, ale też mizia te same miejsca co Auto Chess. Więc popatrzeć, jak się biją, też jest przyjemnie. Jest wybór poziomu trudności, levelowanie jednostek, zdobywanie przedmiotów dla nich. Są też bardziej zaawansowane techniki, jak ustawianie priorytetu na przeciwnikach podczas walki, by lepiej nakierować gladiatorów swoich, co mają robić. Tak więc jest tu coś dla casualowca, jak i dla hardkorowego gracza. Dużo różnych jednostek, których można się wyuczyć i lepiej optymalizować zespół. Z czasem wielkość walk się też powiększa, już nie jest 1 na 1, ale na przykład 10 na 10. Gra kosztuje około 25 zł na Steamie bez przecenki na ten moment i daje zabawy na około 4 godziny. Znaczy zależy od osoby, ale to tak przeciętnie bym powiedział. Po tym czasie staje się już niestety trochę powtarzalna. Jeżeli szukasz wyzwania i dobrego tycoona, to warto dać jej szansę. A jak nie chcesz kupować gry na 4 godziny, to chociaż zapisz ją sobie gdzieś tam w zakładce, bo ma potencjał, by po aktualizacjach za rok czy dwa stać się naprawdę wspaniałą grą. Pamiętaj, by zostawić lajka i zasubskrybować kanał, jeżeli materiał Ci się spodobał i pomógł. Miłego menadżerowania. Ciao!
Move fast, baby, don't be slow. Step aside, reload, time to go. I can't seem to control all this rage that's inside me. Pulling shots, aiming down, yeah, I won't miss. Branded by fire, born in the abyss. Red hot temper, I just can't resist all.